Kolejne skupienie dla osób uzależnionych i współuzależnionych, które odbędzie się niebawem w ognisku, nosi tytuł Samotność wyzwaniem, próbą, szansą. Z samotnością każdy człowiek, przynajmniej w jakim, na jakimś etapie życia, musi się zmierzyć. Więc temat jest nie tylko dla uzależnionych. Natomiast dla osób wychodzących z uzależnienia doświadczenie samotności może być szczególne. Zmieniają się układy, które były do tej pory, a więc zmieniają się w ogóle relacje z ludźmi. Zaczynamy funkcjonować w nowy sposób, w, w tym niekoniecznie wszyscy muszą się odnaleźć. Mogło być źle, ale układ był oswojony. W związku z tym zmiana może prowadzić w ogóle do zerwania relacji. Są relacje, z którymi chcemy zakończyć, żeby móc wyjść z uzależnienia. I niekoniecznie jakiś nowy świat się przed nami otwiera. Tak więc z tym problemem samotności spróbujemy razem się zmierzyć. O tym mówiąc, rozważając Słowo Boże, modląc się w tych intencjach, które zrodzą się w ramach tego tematu, no i dzieląc się doświadczeniem, wspierając się nawzajem własnym świadectwem.